Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą krakowskie maczanki, czy maczanki po krakowsku. To jest nic innego jak kawał karkówki duszonej w garku do miękkości z cebulą i przyprawami. Bardzo prosta potrawa, ale jakże smaczna, podawana jest z bułką. A więc do dzieła, bo tu nie ma co za dużo gadać. A jeżeli ktoś chce więcej informacji na temat, nie wiem, historii, pochodzenia maczanek krakowskich, to polecam wujka Google. Tam wszystko jest napisane. Dobra, najpierw musimy zrobić przyprawę do naszego mięsa. Do większej miseczki wrzucam dużą łyżkę musztardy. Tyle samo przecieru pomidorowego. Sól, taką powiedzmy płaską łyżkę. Oczywiście świeżo roztarty pieprz w moździerzu, również płaską łyżkę i wetrę kilka ząbków czosnku. Jeżeli nie mamy tarki, przeciskamy przez praskę. Mięso musi być dobrze przyprawione. No i teraz jest pytanie, czy zostawiać je na kilka godzin do marynowania, czy nie, bo mięso i tak będzie dusiło się w bardzo aromatycznych dodatkach, takim jak bulion, będą tutaj grzyby suszone, właśnie ta przyprawa, która będzie podsmażona, będą liście laurowe, będzie goździk, troszkę cynamonu, takie korzenne przyprawy, które używane były i są do dzisiaj w polskiej kuchni, więc uważam, że w trakcie duszenia mięso i tak przejdzie sobie tymi smakami. Wlewam troszkę oleju. Dzięki temu przyprawy szybciej będą wchłaniały się w mięso. Taką przyprawę również możemy wykorzystać do potraw z grilla, do mięs z grilla. Gotowe. I teraz dobrze musimy natrzeć mięso. W tym czasie już będę rozgrzewał garnek. To jest porządny, żeliwny garnek, więc w nim będę obsmażał. Jeżeli takiego nie posiadamy, to mięso będziemy musieli obsmażyć na patelni. I porządnie wmasowujemy. Następnie do garnka wlewam troszkę oleju, ale nie za dużo. Jeżeli chcemy, możemy to zrobić również na smalcu.
Tłuszcz musi być tak mocno rozgrzany, że powinien praktycznie kopcić. To ma iść z tego siwy dym. I obsmażamy z każdej strony, obkręcamy mięso. Tak ma wyglądać, ma być zbrązowione. Jeżeli ktoś posiada szybkowar, to proponuję tą potrawę robić w szybkowarze. Po prostu zaoszczędzimy dużo czasu. Mięso niech się rumieni, ja teraz pokroję cebulę. A mam ich przygotowanych 4 większe i 2 mniejsze. Cebuli musi być dużo. Następnie bardzo ważna rzecz przy tej potrawie. Kminek. Dodaję łyżeczkę. Jeżeli ktoś lubi, możemy dodać kminku więcej. Dodam garść suszonych prawdziwków. Liście laurowe. Kawałek cynamonu i 2 goździki. I oczywiście nie możemy zapomnieć o pieprzu. I wszystko to zalewamy bulionem, rosołem, cokolwiek mamy. Dlatego teraz nie solę. Posolę na sam koniec, po prostu spróbuję. Bulion jest przyprawiony, mięso również było przyprawiane solą, więc poczekajmy. Spójrzcie, jaki się już od razu fajny kolor sosu zrobił i właśnie o to chodzi. I teraz tak, zmniejszam całkowicie płomień, przykrywam i będę dusił do miękkości. Nie wiem, taki kawał mięsa to minimum 2,5 godziny. No i moje mięso jest już gotowe. Zobaczcie, jak ono uroczo wygląda. Coś wspaniałego, fantastycznego. Jest po prostu idealnie mięciutkie. Spójrzcie tylko.
I ten sos. A jak tu pachnie. No, nie mogę się doczekać. A więc wyciągamy mięso, kroimy i nakładamy. Ale nakładać będziemy na bułkę, którą przekroję i spód włożę do talerza, bo to ma być maczanka. Bułka musi nasiąknąć sosem, który tam się wytworzył. Ba-ba! To jest to, co tygryski lubią najbardziej. Jest tak delikatne, że może się w każdej chwili rozpaść. Tak wygląda duszona karkówka w sosie cebulowym czy w sosie własnym. Jest idealna. Ten kawałek ląduje z powrotem w garnku. Następnie otworzę domowe kiszone ogórki, bo to jest podstawa maczanek. Kiszony ogórek, który przełamie smak duszonego mięsa w sosie tym naszym cebulowo-grzybkowym. A więc tak. Niedługo sezon ogórkowy zaczniemy kisić. Ogórek również przygotowany, więc teraz tak. Talerzyk, w którym jest spód bułki, zalewam sosem. Nalewamy sos, dużo sosu z cebulą. O tak. Jeszcze troszkę. Następnie kładziemy mięso. Może być jeden plaster lub dwa plasterki. Kiszony ogórek. I teraz górną część bułki również polewam sosem.
No i maczanka po krakowsku w moim wykonaniu. Czyż nie wygląda to apetycznie? Więc spróbujmy. To włożę obok, niech jeszcze się namaka, a tutaj po prostu spróbujmy wszystkiego razem z nasiąkniętą w sosie bułką. Wow. Za chwilę to będzie tak miękkie, że łyżką będę mógł jeść. Jest po prostu wspaniała potrawa. No. Ja sobie faktycznie wezmę łyżkę. Mięso jest tak delikatne, że można je łyżką kroić. O. Teraz tak. I ogóreczek. Po prostu poezja. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. Uwierzcie mi, warto było czekać prawie 3 godziny, aż mięso się udusi i będzie tak delikatne i mięciutkie.